Słuchasz podcastu o kawie. Dołącz do obserwujących w Spotify, Apple Podcasts lub subskrybuj na YouTube i włącz powiadomienia o nowych odcinkach. Nagranie z 20 marca, spotkanie z Darią Figaszewską, mistrzynią Polski barista. Dobra Materia. Warszawski Muranów.
Dzień dobry, witaj Daria.
Dzień dobry.
Daria Figaszewska, chowałeś już puchar.
Chowałam już puchar, no, żeby nie zapomnieć.
Powiedz tak, przede wszystkim gratuluję, pewnie słuchacze też, jeśli mogliby, dołączyliby się.
Dziękuję.
No właśnie, co dalej? Gdzie są Mistrzostwa Świata?
W Mediolanie w drugiej połowie października od 17 do bodaj 21.
To jest tak, że chwilę po odebraniu tego tytułu już zaczynasz o tym myśleć i przygotowywać się?
Generalnie w momencie, kiedy ci podnoszą rękę, to najpierw masz takie, ale super, potem masz takie, o Boże, zaraz Mediolan, a potem masz takie, wypuśćcie mnie już stąd, bo spałam 4 godziny i chcę do domu. Ale tak, generalnie no to pierwsze myśli po ogłoszeniu wyników to jest to, że masz Mistrzostwa Świata przed sobą. Od razu, no.
Masz już pomysł? Czy to jest tak, że robisz tą samą prezentację, czy chcesz sędziów zaskoczyć czymś innym?
Myślę, że będę bazowała na tej prezentacji, którą mam, bo miałam przyjemność pozbierać trochę feedbacku od sędziów generalnie i bardzo się poczułam poklepana po ramieniu, słysząc, że jest to prezentacja, z którą można iść na Mistrzostwa Świata. Wiadomo, trzeba będzie ją dopracować i dostosować do nowej kawy, bo będę musiała znaleźć nową kawę w międzyczasie. Ale myślę, że też będę się czuła pewniej, idąc z czymś, co już przynajmniej raz zrobiłam.
Dzisiaj tutaj jesteśmy w dobrej materii, no i ci, którzy przyszli wieczorem spotkać siebie, właściwie po południu do wieczora przez kilka godzin, to mieli okazję poznać ten zwycięski napój. Właściwie trzy. Może opowiedzmy trochę widzom, co tak oczarowało sędziów, ale też przede wszystkim jeszcze raz gratulując i doceniając to, no, co zaserwowałaś na mistrzostwach właśnie. Co tam było? Opowiedzmy trochę.
Myślę, że najistotniejsze jest to, że tam wszystkie elementy były przemyślane. Od kawy przez koncept nawiązujący do malarstwa surrealistycznego, przez muzykę, która leciała w tle, też nie była przypadkowa, przez to, jakiego kształtu i koloru nawet były czarki. No tam nie było przypadków generalnie. Wszystko się ze sobą zazębiało w jedną spójną całość i myślę, że to było clue generalnie. Ja przygotowując się do mistrzostw, przewertowałam sobie regulamin. I jest tam napisane, że sędziowie szukają osoby, która będzie inspirowała przede wszystkim, więc to był mój punkt wyjścia. Opowiedzieć o rzeczach, które mnie inspirują, żeby inspirować ludzi dalej.
Tutaj dzisiaj grała wieczorem muzyka Pink Floyd.
Tak, album Wish You Were Here, nie przypadkiem, bo okładka była inspirowana obrazem René Magritte'a Synem Człowieczym, który też koresponduje z Z naszą kawą, bo Syn Człowieczy wygląda w ten sposób, że masz postać mężczyzny z jabłkiem przed głową, a to zielone jabłko było mega wyczuwalne właśnie w espresso i potraktowałam to jako taki punkt wyjścia do całej prezentacji tak naprawdę. I też cytat Magritte'a, parafrazując, mówiący o tym, że zawsze jesteśmy zafascynowani tym, co jest ukryte za tym, co widzimy, też był takim wprowadzeniem do całej koncepcji. Jeśli chodzi o set, to zaczynał się on od kawy z mlekiem, przy której zadajemy pytanie, czy jesteś w stanie w ogóle docenić dzieło sztuki, nie znając kontekstu, co często ma miejsce, jak idziesz do muzeum, nie zawsze wiemy wszystko. Później mamy espresso, przy którym już mamy więcej informacji o tym, co to jest za kawa. Z rzeczy super, w międzyczasie po zawodach już tak naprawdę po ostatnim starcie okazało się, że znajomy Robert Rybczyński był na plantacji, na której ta kawa jest procesowana, produkowana i dzięki niemu już jestem dzisiaj w kontakcie właśnie z Paolą Trujillo, która jakby jest producentem tej kawy, więc też mega super, że świat jest tak mały. No i co? I finalnym elementem był właśnie Signature Beverage, który też nawiązywał właśnie i do Pink Floydów, i do procesu tworzenia, do rekonstrukcji i reinterpretacji. Czemu do Pink Floydów? Bo na Wish You Were Here na okładce masz człowieka stojącego w płomieniach, więc cały koktajl był przykryty bąblem z dymem o aromacie jałowca i wanilii. A jeśli chodzi o to, co było głębiej, no to tam mamy, wiadomo, espresso, ale też roztwory kwasów organicznych, które są w kawie. Był cytrynowy, jabłkowy, winowy i mlekowy. Do tego był syrop na miodzie, żeby podbić gdzieś tam, wiadomo, słodycz, ale też nuty takie bardziej kwiatowe i no fajnie się to wszystko spinało.
Chłodny, prawda? Bo dzisiaj tutaj rozmawiałem.
Tak, on był przygotowywany na zimno, był wykorzystany tam throwing, w sumie dosyć ryzykowna metoda, jeśli chodzi o zawody, bo jakby mi się rozlały tam dwie krople, to już bym miała 0 punktów za tę kategorię, no bo musisz wydać pełne porcje.
Mogłabyś słuchaczom wyjaśnić, czym jest ten throwing?
Throwing to jest metoda gdzieś pomiędzy stirowaniem a shakeowaniem, czyli masz dwa elementy shakera plus lód plus strainer i rzucasz tak naprawdę tym napojem. Chodzi o to, żeby go napowietrzyć bardziej niż stirując, ale też nie pieni się tak bardzo jak przy shakeowaniu na przykład. I to było fajnie pokazane też na scenie, bo miałam sędziów z dwóch stron, a w trakcie throwingu możesz się obracać, więc to też wyglądało bardzo efektownie generalnie na tej scenie. No. No i tak, i takim ostatnim elementem prezentacji był moment, w którym przed sędziami pojawiało się lustro, żeby im powiedzieć, podziękować za to, że byli ostatnim elementem procesu tworzenia, bo też wychodziliśmy przy tej prezentacji z założenia, że to nie jest tak, że jak malarz odkłada pędzel, to dzieło jest gotowe, tylko każda kolejna interakcja z dziełem, każda kolejna interpretacja, każde kolejne doświadczenie dokłada ci kolejną warstwę wartości w tym wszystkim.
Powiedz trochę o samej koncepcji. Czy to jest tak, że przez tygodnie chodzisz cały dzień i zastanawiasz się, co tam jeszcze powinno być w tej prezentacji, co warto powiedzieć, na co zwrócić uwagę?
Proces twórczy angażuje cię na tyle, że później trudno jest spojrzeć na to z boku, czy to jest na pewno czytelne dla sędziów. Bo to, że masz wizję, o której rozmawiasz gdzieś tam z osobami pomagającymi ci w tym wszystkim, to jest jedno, ale wyartykułowanie wszystkich ważnych słów, tak żeby ci sędziowie te 15 minut zrozumieli, o czym ty właściwie do nich rozmawiasz, to była ta trudność chyba największa, bo no, surrealizm, malarstwo, muzyka i tak dalej, i tak dalej, jakieś lustra na scenie, warstwy, wszystko. Bardzo istotne było dla mnie, żeby oni się tam nie pogubili. I chyba się udało, chyba złapali w ogóle, o co chodzi.
Tutaj kilka razy dzisiaj wieczorem to opowiadałaś i mam wrażenie, że to było bardzo uporządkowane i zrozumiałe.
Generalnie tak, ale wiesz, dochodzi ci stres, dochodzi ci język angielski, zapomnisz o jednym, dwóch zdaniach i okaże się, że ktoś nie nadąża za tym, co mówisz, a bycie sędzią też jest trudne, bo jednocześnie spisujesz, próbujesz kawy, spisujesz to, co ci barista powiedział, to, co czujesz rzeczywiście, słuchasz go na bieżąco w tym wszystkim, więc... A wiedziałam też, że dnia pierwszego startuję jako ostatni zawodnik, więc przypuszczałam, że mogą być delikatnie już zmęczeni. Więc starałam się to powiedzieć jak najbardziej transparentnie, żeby nie było niedomówień w tym wszystkim.
No dobra, trochę myślę zaciekawiliśmy, na YouTubie jest twój występ, także kto potrzebuje, to sobie tam sprawdzi i zobaczy.
Jest, jest.
No na internetach tam chyba będziesz gościła jeszcze w kilku innych miejscach, gdzie będzie można się napić, więc tam na internetach widać.
Tak, w przyszłym tygodniu jestem jeszcze w Katowicach w Kafeju w środę i w czwartek w Krakowie w Megido, też 14-18, także będę miała przyjemność jeszcze w dwóch miejscach swój set prezentować.
Tak, to jeżeli ktoś ma okazję być, to na pewno warto. No to co, trzymamy kciuki za ten Mediolan.
Dziękuję.
Przed tobą no, wiele miesięcy pewnie pracy.
No, to się tak wydaje, że dużo czasu, ale miesiąc już minął, nie?
A już jest, tak, już miesiąc po.
No, prawie tak, no.
Będziemy kibicować, trzymać kciuki i no przywieź złoto z mistrzostw.
<laughs> Nie wiem, czy za pierwszym razem, ale generalnie no, jest to gdzieś na tapecie jako cel.
Wielkie dzięki.
Dziękuję.
Boję się trochę. <laughs> Mamy tu fajnego bąbla.
Widać, że jest dużo dymu, który jest zamknięty w bańce mydlanej.
Okej, dobra, próbuję. O Jezu. Jakiś aromat.
Wędzonka.
No, takie drewno trochę. Jest to coś zimnego, owocowego. Trochę słodyczy czuję. Troszkę takiego
Taka beczka trochę jak
No tartarik, coś takiego czuję
właśnie w winie,
tanicznego.
ale bardzo orzeźwiający napój.
Nie spodziewałem się, że to będzie zimne właśnie.
Trochę mi przypomina jakieś orange espresso, które czasami się serwuje w restauracjach, ale jest zdecydowanie bardziej zbalansowane.
Jestem Maria Zeliankova.
Cześć, z tej strony Krzysztof Dziardziel.
Przyjechaliśmy spróbować mistrzowskiej kawki od Darii Figaszewskiej. Próbujemy sobie.
Można spróbować całego setu trzech różnych napojów, które Daria prezentowała na Mistrzostwach Polski.
A co powiecie o poprzednich? Bo też Daria poczęstowała was wcześniej dwoma innymi, prawda?
Ten poprzedni szocik był zdecydowanie prawie taki sam, jak Daria opisała. Właśnie to zielone jabłko, ta czareczka mega dobrze się połączyły dla mnie. Naprawdę chyba nigdy z niczego takiego nie piłam. Tak szczerze mówiąc, bardzo ciekawy wybór naczynia.
Ten wesel, ten pojemnik, w którym zostało espresso zaserwowane, od razu zauważyłem właśnie, że jest dość wysoki i skoncentrowany od najszerszego miejsca do najwęższego blisko nosa. Więc przypominający taki kieliszek do wina. Bardzo cieszy mnie to, że coraz więcej takich trendów pojawia się, aby nie tylko kawę jak najlepiej wyekstrahować, ale też dla końcowego klienta w jak najlepszym sposób ją pokazać, bo bardzo dużo uwagi przykłada się zarówno uprawie, jak i processingowi, jak i procesowi ekstrakcji, a trochę mniejszą uwagę w tym świecie kawowym naszym współczesnym przykłada się do samej jej prezentacji dla klienta.
Chodzi o taki kształt, tak? Między innymi jakbyś mógł opisać, on jest zwężany u góry, prawda?
Tak. Chodzi o to, że pojemnik jest szeroki na dole, pozwala na bardzo łatwy sposób zamieszanie, przez to, że jest wysoki i zwęża się ku górze, tak żeby skupić delikatne aromaty na nosie.
No i tam było intensywne espresso podane w tym, tak? Tak było. Dobra, mówicie, że tak. Co w ogóle poza tym robicie? Bo tutaj zanim sobie włączyliśmy, to trochę chcieliśmy powiedzieć o imprezach.
Od niedawna się zajmuję imprezami porannymi w kawiarniach.
<laughs>
Robię to jako organizatorka. Zauważyłam, że zaczął wchodzić taki trend, powiedzmy, na imprezy trzeźwe, imprezy związane z żywą jakby muzyką, live setami DJ-ów. Dlatego, że w sumie często wpadamy na jakieś ciekawe imprezki, mamy dużo znajomych DJ-ów, początkujących też.
I to od rana, prawda?
Tak. Od rana pierwsza edycja była w kawiarni ETC i bardzo się cieszę, że to się rozwija. W Warszawie to jest coś nowego. Wiedziałam, że w Gdańsku już to też było robione i naprawdę jestem pod dużym wrażeniem, że to tak szybko się rozwinęło.
I mam nadzieję, że będzie to szło, bo naprawdę to przyciąga dużo ludzi, nie zawsze związanych z kawą, tak szczerze mówiąc, więc tak, robimy reklamę i ludziom ze światu jakby muzyki, sztuki, reklamę ludziom ze światu kawy, więc łączymy ludzi i dla mnie to jest...
No to chyba dobrze, nie? Ja od jakiegoś czasu na YouTubie sobie oglądam tego typu imprezy i się zastanawiałem jeszcze niedawno, czemu u nas nie ma tego, nie?
Tak, tak.
W Warszawie, bo to jest coś takiego, że się sączy, szczególnie jak ktoś ma YouTube'a na telewizorze skonfigurowanego, ludzie sobie jedzą, DJ gra, piją kawki.
Mhm. Mhm.
Ja jeszcze niedawno myślałem, kurczę, nie ma takich imprez w Warszawie, a tu nagle, wiesz, tak pojawiły się jakby znikąd.
Maria mi opowiadała, że to swój początek miało właśnie bardziej na wschodzie i stamtąd przyszła taka inspiracja.
W Stanach też to było popularne i dalej jest popularne w sumie. Byłam zdziwiona, że jeszcze nie było tutaj tego u nas w Warszawie. Słyszałam o technoporankach niezwiązanych tak naprawdę z gastronomią, czyli było to robione w klubach, takie imprezy podobne. No i w sumie widzę coraz większy ten trend na takie trzeźwe jakieś zabawy, zabawy bez alkoholu, zabawy, nie wiem, z dziećmi, z zwierzętami, bo nie wszyscy lubią bawić się wieczorami w nocy, psuć sobie tryb snu. Ja też jestem jedną z takich osób, szczerze mówiąc, więc mnie to też zainspirowało. Plus chciałabym dawać przestrzeń dla ludzi, którzy zaczynają w muzyce, na przykład DJ-om, bo znam sporo takich osób, którzy się starają, którzy się uczą, a tak naprawdę nie mają miejsca po prostu.
Więc jeśli jesteście związani z kawą i chcecie popróbować swoich sił w DJingu, to możecie odezwać się do Marii.
Zapraszam.
A gdzie kolejna impreza?
<laughs>
Poza Warszawą mówię, tak?
Będzie kolejna impreza poza Warszawą w Krakowie, też w koncepcie kawiarniano-winnym, co prawda. Będzie to w Ultrabarze w Krakowie. Zapraszam, data jeszcze jest do ustalenia. Nazywamy się Gramy Rano. Ja się prezentuję jako organizatorka bardziej, więc nabieram sobie DJ-ów, szukam rezydentów i rozwijam się.
Okej, to trzymamy kciuki i obserwujemy.
<laughs> Dzięki.
A u ciebie, Krzysztof, kawki wypalają się w twoim koncepcie 101 Coffee, tak? Ja dobrze powiedziałem?
Tak, 101 Coffee, 101 Coffee. Dalej ten koncept mam. W tym roku niestety nie udało mi się wystartować w zawodach Brewers ze względu na choroby, które wybiły mnie z rytmu treningowego. Ale na przykład na Gramy Rano można było spróbować właśnie kawy, z którą miałem zamiar startować na zawodach. Być może za rok uda się wystartować właśnie z tą samą kawą nawet. Teraz kawowo bardziej zajmuję się tym, żeby jak najlepiej spędzać czas kawowo z naszymi kawowymi znajomymi. Czasami coś tam wypalę, jeśli jest na to zainteresowanie. I trochę zaczęliśmy zajmować się bardziej sourcingiem też, więc oczekujcie już niedługo nowych, ciekawych kaw ode mnie.
No i tu bez zmian, wszystko w Runway Hub, nie tak?
Wszystko w Runway Hubie, dokładnie z Janiną blisko współpracujemy i oczekujcie dużo fajnych kawowych projektów od nas.
Okej, to dzięki wielkie. Powodzenia i co, do usłyszenia, do zobaczenia.
Dzięki.
Dzięki.
No i pewnie dobrze nas słychać.
Bardzo dobrze.
Dzień dobry, Patrycja.
Dzień dobry. A ty jak masz na imię?
Paweł jestem i nagrywam, wiesz, taki podcast, takie różne historie sobie opowiadamy.
Mhm.
I wpadłem do Andrzeja, do Dobrej Materii. Często tu zaglądasz?
Świetny pomysł.
Nie?
Często, bardzo regularnie.
To jest taki lokalna kawiarnia. Mieszkasz gdzieś blisko? Tak to działa?
Mój narzeczony mieszka tuż obok, w bloku naprzeciwko, więc często do niego wpadając po prostu przychodzimy tutaj. Nasze ulubione miejsce.
Ja tak sobie wyobrażałem, że właśnie to są klienci Dobrej Materii.
Tak. W sensie czujemy tutaj dużą lokalność.
Znacie się już tak trochę z widzenia, jak tak przyjrzysz się, kto dzisiaj jest, bo jest dzisiaj trochę więcej osób, co?
Tak. Aczkolwiek czujemy się trochę tacy odseparowani i czujemy, że wszyscy tutaj się znają, a my tak jesteśmy trochę z zewnątrz, ale mimo wszystko jednak czujemy się lokalnie.
Okej, no Andrzej widzę podchodzi i tak samo i Marta i z każdym gdzieś zamieni dwa słowa, to więc prawdopodobnie jest tak, jak mówisz, że wszyscy są gdzieś tutaj, stąd. No dzisiaj taki wyjątkowy event. Śledzisz Mistrzostwa Polski w różnych konkurencjach, jeśli chodzi o parzenie kawy?
Niekoniecznie jedynie to, co wrzucają na rolki w dobrej materii. <laughs>
I tutaj jest Daria, która jest mistrzem Polski Barista, to są takie najpopularniejsze mistrzostwa.
Mhm. Specjalnie dla niej przyszliśmy dzisiaj.
Mieliście okazję napić się jej napoju, jak zrobił wrażenie, bo
Degustujemy. Jesteśmy w trakcie experience'u i póki co jest całkiem nieźle.
jest nieźle. A jak przychodzicie do Dobrej Materii, to co wybieracie zazwyczaj?
W zeszłym sezonie królowała u nas Dirty Coffee na Milboku. To było duże odkrycie i w żadnej innej kawiarni tego nie było, więc tutaj bardzo często wstępowaliśmy po to. W tym roku jak na razie próbujemy. Dzisiaj espresso, ostatnio była nawet herbatka, co się zdarzało bardzo rzadko, więc próbujemy nowe rzeczy.
Jak tak przychodzicie na takie espresso, to wolicie, żeby ono było zawsze takie, które znacie i smakujecie, czy i smakuje wam, czy szukacie czegoś?
Szukamy. Za każdym razem dostajemy coś innego, więc szukamy i odkrywamy coraz nowe rzeczy.
No sprytnie to Andrzej zorganizował, bo on też tak ma, rotują te kawy, to wiem.
Bardzo fajnie. Super, w sensie, no, cieszymy się, że za każdym razem jest coś innego.
Ojejku, za co lubicie jeszcze takie miejsca?
Wydaje mi się za taką jednak znajomość, że przychodząc tutaj mamy znajome twarze, z czym czujemy się dosyć komfortowo. Oni nas znają, wiedzą, że chcemy poznać nowe smaki, wiedzą, że potrzebują trochę nam opowiedzieć i zachęcić do kawy, którą nam serwują. No i mają pieczątki. <laughs> To też jest duży plus i wydaje mi się taki marketingowy, że tu przychodzimy.
Mi nigdy nie zaproponował, już jestem chyba piąty raz. No dobra, muszę go zapytać.
Piąty raz.
No gdzieś tak będzie.
Szósta kawa jest darmowa.
Okej.
<laughs> No.
Tak patrzę tutaj, jak to wygląda i zastanawiam się, czym się różni takie miejsce od sieciówek, nie? Które też mają swój urok czasami, nie?
Twarze za barem, w sensie twarze, które przygotowują kawę, są te same i znają się dobrze na tym, co robią. To jest dla nas istotne.
Chyba jest większe prawdopodobieństwo, że barista będzie wiedział, co lubisz, nie? Niż takie sieciówki.
Jak najbardziej. Czasami przychodziliśmy, patrzyliśmy się sobie w oczy i było to, co zwykle? Tak.
A powiedz, gdzie jeszcze bywacie, jeśli chodzi o kawę? Zdarza się, że też gdzieś znajdziecie jakieś fajne miejsce albo macie jakieś inne ulubione w Warszawie?
Chodzimy jeszcze czasami do Coffee Desku i tak właściwie ostatnio skupiliśmy się w zeszłym roku tylko i wyłącznie na tych dwóch kawiarniach.
No, fajne miejsce, bardzo dobre. A w domu? Jak parzycie kawkę?
W domu akurat mamy problem z parzeniem kawki.
Jak ma się taką fajną kawiarnię blisko, to
<laughs> Tak, to jest duże udogodnienie i dzięki temu zauważyliśmy, jak słaba jest nasza kawa względem kawy w kawiarni tutaj na przykład. Więc nawet jak kupowaliśmy prosto z półki kawę tutaj właśnie z Dobrej Materii, to mimo wszystko i tak one tu wychodziły lepsze, więc i tak tu wracamy ostatecznie.
Może były takie same, tylko właśnie to otoczenie.
Otoczenie, tak, między innymi tak, ale to też jest taki pewien rodzaj właśnie jakby wyjścia i tak dalej, co nam sprawia przyjemność. Mhm.
A jeszcze może pamiętasz z kaw, która ostatnio zrobiła takie wrażenie?
Oprócz dirty coffee, w sensie masz na myśli kawę, konkretną kawę.
Mhm. No jakiś, tak, bo a właśnie pijesz pewnie też czarne, czasami zamawiacie, tak tutaj?
Pijemy też często przelewy i w tym roku czekamy, muszę przyznać, na przelew, który powstał z fermentowanych ziaren fermentowanych w liczi. Coś takiego było fantastyczne.
No to wiadomo kiedy będzie, tak? To jest tak, że się czeka.
Słyszałam, że jakoś na wiosnę. Także wciąż czekamy. Niebieskie opakowanie trzeba wypatrywać.
Bardzo dziękuję. No miło tutaj porozmawiać też i popatrzeć, jak to jest tak lokalnie.
Bardzo. Bardzo.
Także bardzo dziękuję.
Przychodzimy tu na randki.
Świetnie spędzony czas.
Tak, bardzo miło.
Dzięki wielkie.
Dziękuję bardzo.
Dzień dobry, cześć Andrzej, witaj.
No witaj, Pawle.
My dzisiaj sobie spędziliśmy trochę czasu w Dobrej Materii, bo wyjątkowa okazja, Daria Figaszewska, która jest mistrzem Polski Barista, gościła twoich klientów w twojej kawiarni wspólnie z Martą na co dzień tutaj umila się życie Muranowa.
Tak, była taka okazja. Aktualna mistrzyni Polski korzystała z Milboka, któremu patronujemy, stąd ta zmiana tutaj osoby za barem goszczącej naszych gości była takim płynnym przejściem.
Tego, co robicie i do czego zachęcacie. Dzisiaj też piliśmy kawy, to i one zmierzają, jakbyś to nazwał, w kierunku takich zaskakujących drinków, napojów dla klientów, którzy szukają czegoś więcej niż po prostu flat white i espresso.
Myślę, że flat white i espresso zostanie, ale takie napoje się będą pojawiały jako taka alternatywa na zasadzie nawet nie zamiany, a przyciągnięcia nowych twarzy do segmentu speciality albo jakby trochę urozmaicenia tego, co pijamy na co dzień. Wcześniej to były gejsze, anaerobiki, karboniki, a teraz mamy to na co dzień, więc wypadałoby coś nowego dorzucić.
Wcześniej rozmawialiśmy na Warszawskim Festiwalu Kawy o tym, co serwujecie. Dzisiaj jak przyszedłem, to zaproponowałeś dirty coffee, tak to się nazywa?
Tak, dirty coffee.
Ciepłe espresso i zimne mleko pod spodem.
Zimne, tłuste, słodkie, gęste mleko.
No właśnie, jakbyśmy powiedzieli o tym mleku, ono ma trochę więcej tłuszczu, prawda?
Podwójnie więcej. Do takiego naszego normalnego 2%, no to nawet 2,5 więcej. 5% tłuszczu, 5,5% białka, więcej cukru w sobie, lekko zagęszczone mleko krowie.
No za co lubią klienci? No bo właśnie za ten cukier, że troszkę bardziej.
Za cukier <laughs> uzależniający. Nie, no jest to swego rodzaju taki wspomagacz smaku.
Nawet niekoniecznie cukier i tutaj gra główną rolę, bo przy owocowych kawach to nadal kawa zostaje owocowa. Bardziej chyba opcja tłuszczu, która po prostu tą owocowość uwypukli, przymaczy, zrobi ją jeszcze bardziej rześką i jeszcze bardziej, nazwijmy to, zieloną. No i białko. Czuć jednak tą strukturę tego mleka.
Czyli eksperymentujecie nie tylko z kawą.
Nie tylko. Matcha, czekolada, moka jak najbardziej też.
Rozmawiałem tutaj z jedną z klientek, właśnie mówiła, że pierwszy raz to rok temu napiła się tutaj, tak? To już Dirty Coffee od roku.
No już rok. No już rok.
I ty też mówiłeś mi w rozmowie, że to jest trochę taki trend, który przyszedł z daleka, tak? Do Polski.
Z Azji, no to jest to napój, który przyszedł do nas z rynku azjatyckiego. Tam jest to już dosyć popularne i nie jest to koniecznie wiązane z rynkiem specialty. To jest po prostu w kawiarniach na rogu jako jedna z możliwości wyboru, tak jak espresso, cappuccino czy flat white.
Czytam różne opinie, gdzieś pojawiają się takie wnioski, że ta młodsza grupa klientów już nie jest tak otwarta na espresso, nie jest chętna na espresso, szukają takich napojów.
Szukają, aczkolwiek coffee jest opcją wejścia do picia espresso. Jednak tą warstwę espresso trzeba wypić i osoby, które zazwyczaj pijają kawę mleczną i przekonamy do tego, żeby spróbowały sobie dirty coffee, coś inne, niespienione, zimne, przychodzą na espresso. Zaczynają próbować, a w sumie to espresso teraz można spróbować, no bo jednak się wypiło tą warstwę z wierzchu i okazało się, że jest smaczna, więc samego espresso też próbujemy, więc urozmaica to ofertę.
Nie, no jeżeli ktoś ze słuchaczy właśnie jeszcze nie spotkał, to z taką pracą domową byśmy chcieli go zostawić, żeby poszukał tego Dirty Coffee, no bo jest to takie zaskakujące, nie? Bo masz ten smak, aromat tego espresso, który znasz, ale za chwilę się pojawia to zimne mleko.
Słodkie, słodkie, zimne mleko, no. Jest to coś innego, zdecydowanie coś innego.
Nie? Robi wrażenie. Jeszcze jest coś na horyzoncie, co może już jest w Azji, a wkrótce tutaj do nas dotrze, czy no już jesteśmy na bieżąco, dogoniliśmy?
Chyba pod tym względem chyba na bieżąco. My odpowiadamy takim kontrpiłeczkę, rzucamy Azji. W Europie popularna jest matcha w każdym formacie i powolutku to zmieniliśmy Dirty Coffee na Dirty Matcha. I tak jak rozprowadzam w cudzysłowie, jak przerzucam ten milbok po różnych lokalach, tak każdy o tą Dirty Matcha się dopytuje i widzę, że łatwiej jest wrzucić Dirty Matcha do oferty niż Dirty Espresso, Dirty Coffee, bo Dirty Coffee to już wszyscy mają, a Dirty Matcha jeszcze nie, więc ta Dirty Matcha się tak...
A ci lokalni klienci, bo dzisiaj tutaj był cały lokal ludzi, którzy chyba tutaj przychodzą na co dzień. To jest tak, że jak ty coś dodasz nowego, to zachęcasz ich do tego, żeby brali, oni się długo zastanawiają, czy sami szukają? Mówię, Andrzej, czy coś nowego niż Flat White'a mi dzisiaj zaparzysz?
Tu będzie bardzo poskładana odpowiedź.
Głupim żartem. Oni przyszli, bo zostali zmuszeni dzisiaj, żeby było pokazówka. Nie, oczywiście.
Ale wiesz, no dzisiaj to przyszli, bo byli Daria i tak dalej, nie?
Dokładnie. Jak wprowadzamy coś nowego, no to raczej jest proponowanie.
Ale myślę o...
Chyba trochę mamy takie tutaj założenia niepisane, ale tak z mojej obserwacji, że nie wciskamy czegoś na siłę, bo musi się sprzedać, czy tam musimy to zareklamować. Raczej z własnej chęci. Jeśli jest Daria, jeśli jest Agata, Ada, Marta czy ja na zmianie, to wiemy, co będzie więcej wychodziło do klientów, bo każdy ma swój napój, który jak ktoś jest niezdecydowany, to bardziej poleci. A mamy tą możliwość wrzucania do menu tego, co chcemy, więc łatwo nam jest zaproponować coś innego niż na co dzień. Wiadomo, są osoby, które przychodzą od 4 lat na przelew 200 ml i nie zamówiły nic innego nigdy. Ale są takie osoby, które raz na miesiąc nas samych zaskoczą i wezmą zamiast espresso coś z mlekiem, albo jakiś przelew, albo czekoladę. Więc jest pole do popisu i można proponować
W dobrej materii chyba bez zmian cykliczne cuppingi. Już planujesz 2026 rok, bo jak ostatnio rozmawialiśmy, to mówiłeś, że kalendarz chyba raz w miesiącu są, tak?
raz w miesiącu.
Dobrze, raz w miesiącu, no to już tam zamknięty jest ten rok.
Wymijamy maj i wymijamy grudzień. Bardzo często w grudniu robimy 10 cuppingów.
10 cuppingów w roku.
Jest trochę tych cuppingów zaplanowanych. Trochę napisanych jest w kalendarzu ołówkiem, bo nauczeni doświadczeniem już wiemy, że są palarnie, które się rozmyślają, bądź okazuje się po roku, że im grafiki nie spasują albo nie mają jakiejś nowej oferty kawy, nowej kawy w ofercie i nie wiedzą, z czym by do nas przyjść.
Ale jeżeli ktoś lubi czasami poznać nowe kawy, nowe palarnie, to co miesiąc coś u was jest.
Tak, tak. Zazwyczaj druga, trzecia sobota, środkowa sobota miesiąca o poranku.
Miło było tutaj gościć. Jestem cały czas pod wrażeniem tej lokalności. Ci ludzie, którzy tu przyglądają, ci ludzie, którzy tu przychodzą, no sprawiają wrażenie takich bywalców.
Trochę tak jest, no jednak to nasi
I różni wszyscy, wiesz, ktoś przyjdzie z psem, ktoś przyjdzie z dzieckiem, ktoś przyjdzie z książką, ktoś z laptopem.
sąsiedzi. W czystej postaci sąsiedzi.
Tak jest.
Nie mamy takiej jakoś wybitnie wędrującej społeczności, raczej jest to sąsiedzka zabawa.
Z Muranowa. Co, miło było gościć.
Nam również, nam również.
Wielkie dzięki.
Słuchasz podcastu o kawie. Dołącz do obserwujących w Spotify, Apple Podcasts lub subskrybuj na YouTube i włącz powiadomienia o nowych odcinkach.